Będę wam mówił, jacy jesteście wspaniali teraz za każdym razem. Jak bardzo was cenię.
This experiment will sort out the capable from the incompetent.
Całą grę będę miły. Mam nadzieję, że to poprowadzi nas do zwycięstwa.
Szkoda, że ty jesteś najmniej wspaniały z naszej trójki.
No i dlaczego jesteś niemiły?
This is your champion. I know more than you'll ever know.
<laughs>
Ale już obiecałem, że będziesz miły teraz do końca tej gry.
No ja będę miły.
No chodźcie, to lecimy.
Dobrze, Drunken, to świetny pomysł. Dokąd lecisz, Andrzej?
Na dach nie jesteś.
Dobra, dobra, to dla mnie świetna, świetny pomysł, dawaj.
Świetny pomysł.
Propsuję, bo był mój.
Tak, ty zawsze masz świetne pomysły, Andrzej, także z radością to zrobię.
Ma broń, ma broń, bije na pięści, zabrała mi plecak. Kurwa, zjebałem.
Andrzej, spokojnie.
Laska mnie położyła.
Kurczę, drugi mi wszedł, no. Ile to jest składów?
Ty.
Dobra, Drunken, nic się nie stało, dobrze grałeś.
You challenged the wrong person.
Andrzej też miał świetny pomysł, ale kurde, trochę nad wykonaniem musimy popracować.
Mhm.
Już jesteśmy w menu?
Skoro...
Już jesteśmy w menu?
Tak.
Kurwa, frajerzy, co wyście odjebali? <clears throat> To nie mogę mówić, że ich rucham. A, a dla wrogów nie muszę być miły. Albo nie, ja będę miły dla wszystkich, dla wrogów też.
Mi się tylko było.
Będę mówił, że świetnie walczył, jak na przykład zdechnie.
I z honorem wyrobisz wykończenie na nim.
Albo, że jak mnie zabije, to że kurde zasłużył, no.
This is your champion.
Świetnie zagrał.
Ciekawe, długo wytrzymasz. O, chodźmy, <laughs> chodźmy oryginalnie, polecimy na nas lotnisko.
<laughs> Dobrze, świetny pomysł. Andrzej.
Czy ktoś mnie goni, goni i bije z pięści, czajasz?
Tak, tak, dokładnie.
Weźcie go, pom- Encore, pomóż mi, odwróć się!
Dobra. Dobra, e, biję, biję ją. Dobra, położyłem ją, ale świetną walkę odbyła, naprawdę.
Dobrze. Tak, tak.
Dobra, idziemy.
Drugi szlachetnie dostałem, szlachetnie.
Świetna była, dobra, dobra była. On też jest dobry, on też jest dobry. Kurde, zasłużył na to zwycięstwo.
Cudowna walka, nie?
Fajnie się ustawił.
Tak, tak, miał, no, miał pozycję lepszą. Zasłużyliśmy, żeby być ostatnim, pierwszym teamem, który odpadnie.
Dokładnie.
Czyli tak, po, w trakcie gry jesteśmy ultramili, a później możemy spiechać, tak?
Tak. Ale jak się gra zacznie, to się kończy.
Dobrze.
Już się zaczęło.
Cudowny pomysł.
Niesamowity.
Piotrze.
Złoty content.
Prze- w ogóle przepraszam, yy, że mówię jedząc orzechy.
Nic nie szkodzi.
A nie, nie ma problemu.
Jest mi naprawdę niezmiernie przykro z tego powodu.
Nie ma, nie ma problemu.
Brak kultury z mojej strony jest.
Troszeczkę brak szacunku, nie? Ale przywykliśmy. Ale masz rację, świetnie grasz tą grą bronią, naprawdę. Jestem pod wrażeniem.
Bije z Mozambika gościa.
Dobrze, dobrze. Fantastycznie, Andrzej, grasz. Jesteś najlepszy.
Położyłem go z Mozambika. Kończę go z Mozambika.
Tam jest, tam jest. Zaznaczyłem ci, za twoimi pleckami zaraz będzie ładnymi. Tu jest.
Nie? Próbuję już mnie odjebać.
Jeden leży, drugi prawie.
Ja uciekam.
Ale
Sam masz rzut.
Ale to wszystko dzięki tobie, Andrzej.
Chcesz mój niebieski pancerz? Bo zasłużyłeś sobie na niego?
Um, nie, nie, możesz trzymać, naprawdę, jesteś świetnym graczem, dużo lepszym ode mnie.
Chcesz złoty celownik?
Nie chcę złotego celownika, Andrzej. Jest, na pewno zrobić z niego lepszy użytek.
Masz rację. To pewnie tak to będzie.
Bycie miłym nie znaczy, że jesteś gorszy od wszystkich.
<laughs> To jest zasada.
Mam nadzieję, że znowu nie zginę z zachłanności. Wtedy to była ewidentnie moja wina. A może twój Marysy chciałbyś, nie wiem... Zasługujesz na ten armor.
Wiem, no, dziękuję, dziękuję.
Słuchaj, tutaj rzuciła paczkę wroga e, Cipa. E, znaczy ta. Me <laughs> Lifeline.
Świetne.
Tam jest ktoś z triple take'iem. Bardzo dobrze strzela, zauważyłem.
A, tu jest ktoś za drzwiami.
Położyłem koleżankę. Wykonuję na niej animację, ale bardzo dobrze walczyła. Naprawdę, trzeba jej to przyznać.
Frag out. Frag out.
Miłość doprowadziła do tego, że jestem nowym liderem zabójstw.
Tutaj organizacja.
Widzisz, do czego miłość doprowadza? Andrzej tu jest. Proszę, zabij go. Andrzej, weź go. Weź go, bo mnie zabije. Weź ją.
Nie zabiję cię koka.
Andrzeju, musisz mnie teraz podnieść. Andrzeju.
No, chodź na górę.
Chodź. Andrzejku, chodź podnieś mnie.
Ktoś tu jeszcze jest pewnie.
Super zagrałeś, naprawdę, świetna akcja.
Hasło Wi-Fi, gdzie kurwa?
Andrzej, to była fantastyczna akcja. Jestem liderem zabójstw, mam sześć killi. Dzięki, wszystko dzięki tobie.
Dzięki miłości.
Dzięki miłości. Tam są. Ładuję sobie tarczę, jeżeli pozwolisz. I z tyłu też są. Andrzej, ewakuujmy się stąd. Bo tu jest w pośrodku wszystkiego.
To chodź do mnie, proszę tyrolkę.
Chodź, chodź, chodź. Pójdź sobie tutaj.
Kurwa.
Chodź, bo świetnie gramy, ale naprawdę trzeba szanować swoje szczęście. Idziemy na, na te kaniony. Oni się wytłuką między sobą, a my będziemy zadowoleni. Boże, nie mają życia już. Nie mają życia. Tyle ich obiłem. trzysta damage'a tam poszło. Ile tam?
Czemu to? No, leży, leży gilbarda.
Dobite, dobite. Świetna sprawa. Za nami, za nami! Andrzeju. Świetnie zawalczyli, naprawdę. To było fantastyczne, co nam zrobili.
Jest jeszcze ktoś? To to był.
Zaszli nas od tyłu, kurde, naprawdę świetni byli. Kurczę, było dobrze.
No miała siedemset siedemdziesiąt dziewięć killi, zasłużyła.
No ale... No, wrogowie ten, no.
Macie tu niebieski plecak.
Jest ja patrzę, patrzę.
Kto się, kto pierwszy ten lepszy.
Moje, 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 moje.
Zaklepałem.
Nie, kutasem chyba.
Już, już zaklepany jest! <laughs>
No czym?
No jest zaklepany! Nie m- i, był zaklepany, kurwa, nie wierzę w to!
Nie jest.
On kradnie!
Od razu powiedziałem od razu, że biorę go i
Ale to li, liczy się tylko dyps, ten dypsowany, nie liczy się to, co kurwa mówisz ustami.
nie, jakie szpryc.
No, to, to prawda, Dips, Dips się liczy.
No nic, no jest złodziejem oficjalnie.
Tu masz. Tu masz.
Wiesz co, level jeden to ja już mam.
No to po co ci drugi? Ja nie miałem żadnego.
No nie wiem, jesteś złodziejem po prostu, no nic, no pogodzę się z tym, no.
No dobra, to jak się pogodzisz, to daj znać.
Jesteś...
Był gdzieś ten złoty dodatek chyba do Devotion, nie? Ja sobie wezmę Devotion wtedy.
Um, tak?
What the fuck? Tak, wezmę Devotion. Może ty już go wziąłeś.
Wziąłem, gdzie ten złoty dodatek?
No kurde, daj mi je! Wyrzuć to.
Widziałem ten złoty dodatek gdzieś.
No wyrzuć to, ja już go mam.
No nie wiem, to jest runda w kradnięciu. On mi zajebał plecak, a mi się nagle spodobało Devotion, jak powiedziałeś na głos.
To pierdol się, nie dostaniesz złotego dodatku, do morza go wrzucę.
No dobra.
No kurwa, no i patrz.
<laughs>
<laughs> Nie, nie kurwa, nie, nie rzucaj! Nie rzucaj!
Naprawdę.
Kurwa!
Naprawdę. <laughs>